Andrzej Rutke, TVN24.
Była fizyka, teraz wychowanie fizyczne. Szkolić piłkarską młodzież pod tym hasłem po Euro 2012 podpisują się wszyscy, ale prawdziwą chęć jego wcielenia w życie mają już nieliczni. PZPN twierdzi, że nie jest od rozdawania pieniędzy, są orliki, ale brakuje na nich trenerów. Nie brak, na szczęście, młodych piłkarzy. Kuźnię kadr, być może przyszłej kadry, odwiedził Michał Schneider.
Jeden z największych młodzieżowych obozów piłkarskich w Europie. Przez całe lato do Wałcza przyjedzie 1500 dzieci. Chcą być jak najlepsi. Wasi ulubieni piłkarze.
Messi. Neymar. Łukasz Podolski. Ronaldo. Neymar. Gerard Piqué.
A dlaczego żaden z was nie wymienił zawodnika reprezentacji Polski?
Trudne pytanie.
Na obozie jednym z trenerów jest Hiszpan Enrique Falcon z kadry Realu Saragossa. Jego ojczyzna jest piłkarskim mistrzem świata i właśnie obroniła Mistrzostwa Europy.
Tienen identidad, son los niños más jóvenes, porque lo van a coger más.
Jak to się robi u nich?
El jugador que es bueno es bueno, pero luego detrás hay un trabajo de cantera que es muy importante y se está haciendo muy bien, cada vez mejor.
W Hiszpanii od lat budujemy bazę trenerów i specjalistów. Dzięki temu jestem przekonany, w przyszłości będzie tak samo dobrze, albo nawet lepiej.
Hay años.
Podczas każdego turnieju piłkarskiego patrzymy na wyczyny Hiszpanów, Włochów, Niemców i zastanawiamy się, a kiedy nasi będą tak grali? Zapominając przy tym, że sukces zwykle rodzi się w takich miejscach jak to. Miejscu, w którym po prostu szkoli się młodzież, ale to w Polsce nie jest łatwe zadanie, mówi Andrzej Kretek, trener z licencją UEFA Pro, były szkoleniowiec Widzewa Łódź.
Trenerzy nie są najlepiej opłacaną grupą, zwłaszcza ci trenerzy szkolący młodzież, także z reguły jest tak, że trener ma kilka prac i z jednej biegnie do drugiej, na głowie ma różnych wiele innych rzeczy. No nie jest w stanie się skoncentrować na jednej, dwóch grupach.
To możliwe na takich obozach, ale i one nie są doskonałe, choćby dlatego, że trzeba za nie płacić. Na bezpłatną naukę mogą liczyć tylko najlepsi. W większości więc szkółek i klubów nie ma warunków, aby wyłuskiwać tych najzdolniejszych.
Cała drużyna na pewno nie będzie grała profesjonalnie w piłkę, będą grały jednostki i na tych jednostkach należy się skupić i je rozwijać.
Ponadto nie ma jednej kompleksowej polskiej filozofii futbolu, co o tyle istotne, że inni ją mają.
Gdybyśmy mieli od podstaw wyszczególnione parametry, według jakich mamy szkolić młodzież, potem seniorów, to wydaje mi się, że byłaby krótsza droga do poprawienia wyników, do poprawienia generalnie polskiej piłki.
Tym bardziej, że, i to mówią zgodnie wszyscy eksperci, talentów mamy tyle samo, co inne kraje.
Hay cosas que me están llamando mucho la atención en 2 días y una de ellas es la predisposición de los chicos para entrenar.
Młodzi Polacy chcą się uczyć, naprawdę. Słuchają trenerów, wykonują polecenia, są uważni i zdyscyplinowani.
Yo no.
W Polsce, często nawet w profesjonalnych klubach, brakuje wystarczającej liczby boisk, by zapewnić młodym optymalne warunki do gry. Ale sami zawodnicy nadrabiają entuzjazmem. W tej grupie teraz jak stoimy, ilu jest przyszłych reprezentantów Polski?
Ja. Na stówę. Ja. Na stówę będę bronił.
I ten optymizm jest bardzo ważny, tym bardziej, że nasza piłkarska rzeczywistość zbyt rzadko wygląda tak, a zbyt często tak. Michał Schneider, TVN24, Wałcz.